Przede wszystkim one różnią się anatomicznie, te dwie operacje. Czyli gastric bypass będzie operacją, która dotyczy zarówno żołądka, jak i jelit. I w tej operacji jakby wycinamy z żołądka mały żołądeczek, taki neożołądek, powiedzmy tak go nazwijmy, i robimy zespolenie z, z pętlą jelitową na tak zwanej pętli Roux, czyli przynajmniej dwa zespolenia są zrobione. Oczywiście pacjentowi to rozrysujemy wszystko elegancko, mamy schematy, które pokazujemy, więc ta różnica między tymi dwoma operacjami będzie widoczna gołym okiem. Natomiast wadą tej operacji, jedną z wad tej operacji jest to, że nie mamy po tej operacji dostępu na przykład do dróg żółciowych. Zdarza się często po operacji, że pacjenci mają kamicę pęcherzyka żółciowego, a niektórzy kamicę dróg żółciowych. No to po tej operacji niestety nie mamy dobrego dostępu endoskopowego do leczenia tych pacjentów. Natomiast po rękawowej resekcji żołądka, no po pierwsze możemy zrobić każdą inną operację, zmniejszamy jedynie żołądek i mamy zachowaną drogę anatomiczną przechodzenia treści pokarmowej. A więc istotne są różnice pomiędzy tymi dwoma operacjami, no ale tak jak już wspominałem wcześniej, po prostu operację musimy dobrać do pacjenta.